Widzowie, bardzo chcieliście i zebrałem ekipę, która pomoże mi szukać cukierków na hard. Tak jest, hard nie jest na tyle mega trudny, co tak można się spodziewać, ale mam specjalną ekipę, która mi pomoże, żeby to nie trwało wieki, żebyście w miarę szybko zobaczyli wszystkie cukierki. No i zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, że zrobiliście i zostawiliście subskrypcję, łapkę w górę, napiszcie w komentarzu. Jeżeli będzie naprawdę dużo komentarzy, że to zrobiliście, to nagram wam wszystkie cukierki na Extreme, gdzie są i będziemy naprawdę fajnie sobie je szukać i chodzić po nich, więc no mam nadzieję, że zostawicie ten łapkę w górę i subskrypcję. Tak, dobra. Pierwsze co to jest, to widzowie, zapomniałem wam powiedzieć, co jeszcze dodali w update'cie i nie jest to w każdym aucie, ale gdy weźmiemy sobie autko, na przykład jakieś fajne autko sobie weźmiemy, nie, nie, nie te, tylko na przykład weźmiemy sobie jakieś autko, na przykład o takie i gdy weźmiemy sobie to autko, o, to już się otworzyło, i weźmiemy sobie speeda, możemy sobie ustalić speeda, możemy ustalić sobie tutaj od driftu, to to było cały czas, ale mamy także podniesienie auta. Ale ile jest możliwości wyboru? A, są tylko dwa, czyli jest podniesione lub niepodniesione, więc nisko leży lub wysoko leży. Gdy wysoko jest, to pewnie więcej miejsc wiedzie, więc też jest ten. Ale jeszcze mamy felgi, możemy sobie wybrać. Na przykład teraz mamy takie. Teraz mamy takie. Takie ciemne. Niebieskie. Takie znowu ciemne. To lekko podobne do mojego auta w realu. Takie. Takie. Nie, nie, te, nie, po prostu są o takie. Nie, takie są chyba najbardziej podobne do mojego auta w realu, tylko ja mam takie bardziej tutaj zaokrąglone. Więc na Instagramie polecam zobaczyć, jakie ja mam. Nie wiem, czy na Instagramie nowe już, ale no. <laughs> Żółte. To jeszcze są. O, takie jakieś takie grube. O, to są bardziej podobne do mojego auta i tylko to, no nie wiem, dobra, wejdźcie na Instagrama, to zobaczycie. Takie jeszcze są. O, i możecie sobie zmieniać. Okej, więc dzisiaj bierzemy moją ekipę. Bierzemy i podchodzimy. O, każdy teraz będzie podchodził. I bierzemy sobie harda. Yy, hard. I mamy zero na trzydzieści i szukamy cukierasów. Biorę sobie rower, żeby jak najszybciej lecieć. Yy, dobra. I teraz tak, tu mamy cukierasa. Puh, zebrałem. Yy, biorę, tu jadę. Oni będą mi szukać cukierków i stać przy cukierkach, więc jak tylko znajdę cukiereska, to lecę do nich. Yy, muszę lecieć na dach. Okej. Oj, oj, oj. Dobra. Oni tam gdzieś są. Dobra, jest, mam cukieraska. Dobra, oni gdzieś polecieli tutaj. O, muszę drabinę jeszcze wziąć. Dobra, widzę, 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 widzę. Yy, tu. Dobra, dzięki, dzięki, dzięki. Tu mnie zaprowadził do cukieraska jednego. Dzięki wielkie. Tak, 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 tak. O, tu mam kolejnego. Dzięki wielkie. A w sekretach są?
Yy, sprawdzić. Czy w sekrecie tu jest gdzieś? Nie widzę. Dobra. Okej, dobra, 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 dobra. Tu jeszcze. Bo są gdzieś w pomieszczeniach. Nie ma. I tu w tym sekrecie nie ma, lecimy dalej. Yy, one nie są tylko w terenach miasta, nie ma nic za obrzeżami, więc będzie chyba git. Czy gdzieś tu jest coś? Nie ma. Oni będą mniej więcej stali też na cukieraskach, więc no też jak tylko zobaczę... Ko- o, tu jest, dobra, mam, super. Mam. O, tu jest kolejny, super. Dobra, widzicie? I też od razu oni mi pomagają, bo widzę niki i widzę, gdzie jest. O, tam jest. O, tu! Tu jest, tu. Dobra, super. Dobra, mam. Super, dzięki, dzięki, dzięki. Okej, i od razu widzę z daleka, gdzie coś jest i od razu... O, tu jest jeszcze! O, ale fajnie. Dobra. Już mam dziewięć, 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 dziewięć. Yy, czy tu będzie? Nie ma. Czy jest tu gdzieś w pomieszczeniach? Yy, trzeba teraz sprawdzać, nie widzę. Dobra, o, mam! Chyba. Tak? Mam, dobra, ale ja, jak się... A tu? Nie ma, dobra. Yy, tutaj, czy gdzieś jest? Yy, cukieraski. Cukieraski, nie widzę. Yy, będziemy musieli szukać jeszcze. Yy, alo, czy tu gdzieś jest? Nie widzę, nie widzę, nie widzę, dlatego możemy lecieć dalej. Dobra. Yy, musimy też szukać... Yy, o, tam gdzieś jest. Yy, tego mam. Tak, yy, tu. A, por jest, mam porcie, mam porcie, mam porcie, mam porcie, dobra. Oni gdzieś polecieli w drugą stronę, więc myślę, żeby też polecieć w drugą stronę, ale dopiero jedenaście na trzydzieści. Yy, tego mam. Tego mam. Yy, lecimy dalej. Tutaj z tyłu. O, mam, dobra. Wiedziałem, że gdzieś tu będzie. Yy, gdzie oni są? Muszę ich znaleźć. O, tu i tu. Dobra, mam, patrzcie na to. O, jeszcze przygotował mi idealnie agent Sierdziej tutaj. Yy. Oj. Dobra, mamy. Jest. Pięknie. Dobra, mamy kolejnego cukieraska. Tu jest kolejny cukierasek. Tego nie zauważyłem, ale już jest. Yy, tego mam. Tego mam. Tego mam. Tu tego nie mam. Tego nie mam. Patrzcie na to. Oj, oj, oj. Tylko jak tu teraz się dostać? A, tu prosto. Oj, kurczę, dobra. Yy, lecimy na górę, dobra, i mamy, i tu. Ej, w miarę szybko to wszystko idzie. Myślałem, że dłużej to czasu zajmie. Ale jest naprawdę szybko, już mam połowę. A ja jeszcze nie zwiedz... No nie, no.
O, no bliżej, bliżej. O, tak, dobra. Zupełnie nie umiem tego zrobić. Dobra, jest, mam. O, mam. Dobra, udało się. Yy, I tu już nie widzę. Pewnie będzie gdzieś z tyłu. Więc lecimy gdzieś na tyły. Na tyły, na tyły, na tyły. I gdzieś tu. Sprawdzimy. Tak? O, jest, mam kolejnego. Pięknie. Yy, tego mam. Tego tutaj nie miałem. Jest, siedemnaście. Yy, o, tu. Tego nie miałem. Tego, dobra. Pięknie. Yy, tego nie miałem. Oj, dobra, mam. Yy, o kurczę, oni w Town Hallu jeszcze mi skaczą. Dobra, muszę lecieć. Yy, tu jest, super. Lecę, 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 lecę. Kolejne. Mam. Super, Maciej tutaj się spisał. Okej, więc teraz tak, mamy tutaj ten. Yy, tu mamy kolejne, tam mamy kolejne. Ej, tych cukierków jest wszędzie dużo. Dobra, mamy kolejne, kolejne. Dobra, tu. Yy, czy jeszcze jest jakiś na daszku? Nie widzę. Na cmentarzysku tutaj. Super. O. Wziąłem, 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 wziąłem. Dobra. Yy, gdzie jeszcze są? Tu. Tak? Nie widzę. Dobra, widzowie, musicie mi tak pomóc tutaj szukać i mówić, widzicie kogoś z kierasem. Yy, dobra, musimy sprawdzić dalej. Jeszcze osiem cukierasów. Ja jeszcze mam ten teren do sprawdzenia. Duży teren. Yy, tutaj. Tak jest, tu cały terenek. Yy, gdzie go mamy? Tutaj nie ma. Tu jest, dobra, super, mamy. Yy... Okej, więc mamy jeszcze tu. Ej, dobra, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze? Sprawdzimy tu. Więc widzowie, po prostu jak przejdziecie sobie tak szybko, to, to w kilka minut to znajdziecie. Tu. O, jest, na środku. Nie zauważyłem. Mamy, dobra. I lecimy jeszcze na górę. Ja wiem, gdzie jeszcze będzie. Na górze może tu nie być, ale będzie na pewno tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Gdzieś w środku pewnie. Nie ma? Ej, aż się zdziwiłem, że tu nie ma. Się zdziwiłem. W... Nie, no musi tu być. Ej, nie ma tu naprawdę cukierasa. Dobra, a tu? Yy, tu, że może być jeszcze nie.
Dobra, zaraz zobaczymy. Napiszę, kto znalazł. Kto ma? Kto ma? E, dobra, zobaczymy jeszcze kto ma, bo że musimy podjechać najlepiej. Jeszcze do tych osób. A, jeszcze tu nie sprawdzałem, dobra. Tu, tu. No i właśnie. Miejsca, których nie sprawdzałem, no to, to trzeba znaleźć jeszcze. O nie! Dobra. Kościół myjnia mam. Ko koś, ym, to napiszę, że... A, jeszcze szpital. Dobra, jeszcze w środku szpitala. Yy, no tak, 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 tak. Dobra. Więc podjedziemy jeszcze w środek szpitala i to będzie tylko trzy mi zostanie. I tu o, dwa mi zostanie. Znaczy, myślę, że... Dobra. Mam. Dobra, mam, więc tylko dwa, tylko dwa, tylko dwa. Ja już chyba wiem, gdzie te dwa są. Mam. Yy... Dobra, tu nie ma. Ej, to jest... Mm, tu nie ma. I bank jest, yy, jeden. Ostatni. I znalazłem ostatni, który znajduje się w Moss Pizza. Bierzemy i... trzydzieści. Odblokowany pojazd. Dobra, i teraz mamy odblokowany pojazd. I możemy sobie go teraz najlepiej sprawdzić. Yy, dziękuję bardzo wszystkim za pomoc. Widzieliście, kto tu pomagał. Mieli niki. Dobra, i... O kurczę, ole... Ten pojazd był! Ten pojazd jest z zeszłego roku. Tylko ten pojazd jest z zeszłego roku identycznie chyba na to ten sam. Eee, to trochę słabo. Dobra, zasuwamy. Dobra, e, nie! Jak się wróciłem? O, stanąłem. On coś tu ma teraz? Nie, ten pojazd identyczny jest z zeszłego roku. Też był chyba taki pająkiem. Napiszcie, czy był identyczny, czy nie. A ja wam dziękuję za oglądanie. Na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka.